Handel na jednym rodzaju rynku może być trudniejszy niż na innym. Przykładowo, gdy idziesz po swojego ulubionego pączka do cukierni, nie musisz podpisywać żadnych umów. Miła pani kasjerka daje ci pączka, a ty dajesz jej pieniądze. Na tym transakcja się kończy. Są jednak rodzaje rynków, na których handel jest o wiele bardziej skomplikowany, a klient jest w trudniejszej sytuacji niż gdy kupuje pączka. Przykładem takiego rynku jest rynek finansowy. Dlaczego klient jest w gorszej sytuacji? Ponieważ instrumenty finansowe są skomplikowane i trzeba mieć dużą wiedzę, aby dobrze je rozumieć. Wiele osób nie ma takiej wiedzy. Do tego dochodzą długie i skomplikowane umowy, które trudno zrozumieć bez wiedzy o prawie. Z kolei sprzedający, którymi na rynku finansowym są duże instytucje finansowe takie jak banki, ubezpieczalnie lub biura maklerskie, zatrudniają pracowników, którzy mogą wiedzieć o wiele więcej o finansach i o prawie niż klient. Ludzie potrzebują usług instytucji finansowych, ale powstaje obawa, że klient może zostać wprowadzony w błąd lub oszukany przez nieuczciwą instytucję. Właśnie dlatego, że taka instytucja będzie miała dużą przewagę wiedzy, doświadczenia i specjalistów nad pojedynczym klientem. Z tego powodu instytucje finansowe są obejmowane nadzorem, który ma za zadanie czuwać nad bezpieczeństwem klienta. W Polsce nadzór nad instytucjami finansowymi sprawuje Komisja Nadzoru Finansowego, w skrócie KNF. Celem działalności KNF, poza zapewnieniem ochrony interesów kupujących i sprzedających, jest też zapewnienie prawidłowego funkcjonowania rynku finansowego, zachowanie stabilności, bezpieczeństwa oraz przejrzystości na tym rynku oraz budowanie zaufania do rynku finansowego. Istnieją też inne instytucje, których zadaniem jest albo ochrona interesów kupujących i sprzedających na rynku finansowym, albo to, aby sam rynek był bezpieczny i stabilny. Jedną z takich instytucji jest Ministerstwo Finansów. Obok zadań polegających na tworzeniu, wykonywaniu i kontrolowaniu budżetu państwa oraz decydowania o tym, na co państwo wydaje pieniądze i jak je zdobywa od podatników, Ministerstwo Finansów zajmuje się także wspieraniem rozwoju krajowego systemu finansowego poprzez budowę przewag konkurencyjnych polskiego sektora finansowego oraz poprzez wspieranie bezpieczeństwa obrotu gospodarczego. Ministerstwu Finansów podlega także Krajowa Administracja Skarbowa, której zadaniem jest pilnowanie płacenia podatków, opłat i cła na rzecz Skarbu Państwa i walka z nieuczciwymi firmami, które dopuszczają się oszustw podatkowych.
Instytucje w szczególny sposób skupiające się na ochronie klienta to Rzecznik Finansowy oraz Urząd Ochrony Konkurencji i Konsumentów, w skrócie UOKiK. Zadaniem Rzecznika Finansowego jest wspieranie i ochrona klientów instytucji finansowych, takich jak banki, ubezpieczalnie, firmy pożyczkowe czy biura maklerskie. UOKiK natomiast zajmuje się polityką ochrony konkurencji i konsumentów na całym rynku w Polsce. Dba, aby zbiorowe interesy konsumentów nie były naruszane oraz żeby umowy z klientami nie zawierały szkodliwych przepisów. Nadzoruje rynek, zapewnia bezpieczeństwo produktów poza żywnością i kontroluje jakość paliw. Wspiera też konsumentów, którzy potrzebują porady, finansując infolinię i system internetowych porad. UOKiK chroni nie tylko konsumentów, ale również, na co wskazuje jego nazwa, konkurencję na rynku. Przykładowo zajmuje się dbaniem o to, aby firmy na rynku nie zawierały zmów cenowych. Jest to sytuacja, gdy kilka firm produkujących podobny produkt umawia się ze sobą, aby żaden z nich nie sprzedawał go taniej niż ustalili. To jest niedozwolona praktyka rynkowa i UOKiK ma za zadanie upewniać się, aby ten zakaz był przestrzegany. Dba także o to, aby nie powstawały szkodliwe dla klienta monopole. Aby coś kupić, potrzebujemy pieniędzy. Wszystkie ceny, które widzimy, są wyrażone w jakiejś kwocie pieniędzy. Ale wiemy przecież, że ceny się zmieniają. To jest normalne na rynku. Ceny poszczególnych produktów wahają się dość często z bardzo różnych powodów. Na przykład chleb drożeje, bo była susza i rolnicy dostarczyli mniej zboża, z którego produkuje się mąkę, ale za to tanieje cena soku pomarańczowego, bo słoneczne lato sprzyjało dojrzewaniu większej ilości pomarańczy. Natomiast gdy obserwujemy stały wzrost lub stały spadek ogółu cen na rynku, mamy do czynienia ze zjawiskiem inflacji lub deflacji. A inflacja i deflacja najczęściej, choć nie wyłącznie, ma związek z wartością nie produktów, lecz samego pieniądza. Pieniądz również zmienia swoją wartość w czasie. Gdy na rynku pojawia się więcej złotówek, wartość pojedynczej złotówki spada, zgodnie z prawem popytu i podaży. To samo jest w odwrotnej sytuacji. Gdy na rynku ilość złotówek się zmniejsza, każda złotówka będzie warta więcej. Kto decyduje o tym, ile złotówek ma być na rynku? Zajmuje się tym Narodowy Bank Polski, w skrócie NBP. NBP jest polskim bankiem centralnym i emitentem waluty. Naszą walutą są, jak wiecie, złotówki.
Głównym zadaniem NBP jest dbanie o to, żeby wartość pieniądza w czasie była w miarę stała, czyli żeby pieniądz ani za mocno nie zyskiwał, ani nie tracił na wartości. W jaki sposób to robi? Robi to nie bezpośrednio poprzez ustalanie stóp procentowych. Stopa procentowa, najprościej rzecz ujmując, to cena, którą trzeba zapłacić za pożyczenie pieniędzy. Im wyższa stopa procentowa, tym mniej ludzi chce pożyczać pieniądze, a więcej osób je oszczędzać na procent. Im niższa stopa procentowa, tym więcej osób chce pożyczać pieniądze i tym mniej się opłaca oszczędzać na procent. W ten sposób na rynku robi się mniej lub więcej pieniędzy. Jeśli inflacja jest wysoka, bank centralny podnosi stopy procentowe, aby pieniędzy zrobiło się mniej. Jeśli z kolei jest deflacja, bank centralny obniża stopy, aby sprawić, by pieniędzy było więcej. Inflacja w Polsce wyniosła w listopadzie 2022 roku aż 17,4% rok do roku. To dużo, ponieważ celem Narodowego Banku Polskiego na 2022 rok było utrzymywanie inflacji w okolicach 2,5% z symetrycznym przedziałem odchyleń plus minus 1 punkt procentowy. Zatem na ten moment tego celu nie udaje się osiągnąć. Możemy wymienić główne przyczyny takiego stanu rzeczy. Z jednej strony jest to zwiększenie się ilości pieniędzy na rynku w postaci wsparcia finansowego dla firm w czasie zamknięcia gospodarki w 2020 roku, a z drugiej to, że samo zamknięcie gospodarki spowodowało ograniczenia w podaży poszczególnych towarów na rynku. Ograniczenie podaży wpływa na wzrost cen poszczególnych towarów. Kolejne przyczyny wysokiej inflacji to wzrost cen energii, powodowane z jednej strony trwającą wojną na Ukrainie, a z drugiej przepisami Unii Europejskiej związane z polityką klimatyczną. Jak widzimy, jest wiele instytucji, które czuwają nad tym, aby nikt nas nie oszukał. Ale to nie powinno nigdy uśpić naszej własnej czujności. Każda instytucja, tak jak każdy człowiek, może popełnić błąd, zadziałać zbyt późno lub coś przeoczyć. Pierwszą ochroną przed oszustami i nieuczciwymi sprzedawcami powinna zawsze być nasza własna ostrożność, wiedza o produkcie lub usłudze, które chcemy kupić oraz zdrowy rozsądek. Przy skomplikowanych umowach, których nie rozumiemy, zawsze warto skorzystać z pomocy prawnika. Zapłacimy wówczas za jego pomoc, ale możemy się uchronić przed dużymi stratami w przyszłości.